Dobry.
Dobry.
Józef jest.
Ania.
No. My szukamy sztolni takich, co by szło wejść z kolegą, bo chcemy przyjechać jeszcze w grudniu na początku. Zna pan takie jakieś dziury takie, żeby wejść coś? Te co już, wie pan, bo te co tam wchodzą, ten Jawornik, Gontowa, to tam już wszyscy znają, a jakieś dziury takie, co mało kto zna. Zna pan takie dziury?
Tu jest taka dziura, ale to jest płytka dziura.
Płytka, no ale płytka jako co, że parę metrów czy po kilkanaście?
No bo ona kiedyś była na wylot, nie?
No. Aha.
Ale się zarwała się.
Aha, o kurde. Bo by przyjechali, aby pan gdzieś tam nas poprowadzał kiedyś, to...
A te dziury od włodarza, od tamtej strony co były, to wszystkie się zarwały, śladu nie ma.
No. Zerwały się.
Tak.
No ale to szło wejść, tak niby?
Tak, były na chodzie.
No to co, specjalnie zasypali?
Samo, bo stemple były ze świerków, nie?
Samo się zawaliło. No, no.
Z zabezpieczenia.
Aha, obudowa, no, no.
No. I to wszystko zaczęło próchnieć, gnić i to siadło.
I samo siadło, kurde.
No.
To wchodzenie w ogóle jest niebezpieczne w takie miejsce, nie?
No.
No a przecież te lochy tutaj,
No.
to jak tutaj taki gościu, co tu mieszkał, to on jak tu wchodził, to tydzień czasu było co chodzić pod ziemią.
O kurde.
Tyle kilometrów.
Ja pierdzielę, no.
No to, a to tutaj to co jest do zwiedzania, nie?
No to
To jest tylko takie, to jest taki pikuś.
Namiastka, no.
No, taki pikuś.
jest pudrowanie, pudrowanie.
Tak, a to resztę to wszystko jest zawalone.
Ja pierdzielę.
Tego jest masa tutaj.
Masa tutaj.
Tak.
Ale to mówi pan, że się to samo zawaliło, nikt temu nie pomógł, no.
Nie, nikt nie pomagał,
No ale to by szło odkopać jeszcze, nie? Czy nie?
bo mieli inne zajęcie, kurde, szabrować musieli.
A, dobra. No pan mówi, że tu wywozili, nie? Złomu, piachu, kurde, cement.
Wszystko, cement.
Ja pierdzielę. No kurde, szkoda, bo to już tu nie chcę nic za bardzo nikt powiedzieć, nie? Bo to tam gdzieś tu w Jugowicach jest jakoś dziura, ale to ten Jawornik, wie pan, gdzie ten Jawornik jest?
Jawory to jest to.
To tu Jawornik jest?
Tu gdzie stoi.
To jest Jawornik.
Tak.
No ale się wchodzi w takie sztolnia Jawornik, tam wchodzą ludzie. Tam jest taki pomnik tych eksploratorów. Taki beton i taka tablica jest.
No to jest.
No to jest, no.
No to tu.
A to tu, no właśnie, no, no. Ale oprócz tej...
I ta pierwsza dziura właśnie, tam można wejść.
No. A jeszcze są inne, uważaj, Aniu, bo...
Bo tam, no bo tam jest tych dziur chyba 5 było.
No właśnie ktoś mówi, że tam jest 5 wyjść, ale to pozasypywane wszystko.
Ale każda jedna jest zawalona.
Aha. Aby trzeba kopać, żeby od nowa wejść.
To próbowali. Ciężkim sprzętem próbowali, nie?
Ciężkim sprzętem, o kurde.
Tak. Kopali i tam wojsko wchodziło do środka.
O kurde.
No i co? Woda.
Ale tam jakiś pan z dołu mówił, że tam jakieś miny wisiały, czy coś i się wycofali, jest to prawda?
Woda, wyciągli jakąś kasę pancerną, otworzyli i tam gówno w tym było, parę marek.
A, tak? A.
No i co to?
No, ale było parę marek, no. <laughs>
A w tym ostatni, potem jest jeszcze ostatni loch, też zalany wodą jest.
No. No.
I to tam została ta właśnie, ta wąskotorówka.
Wąskotorówka została.
Nie zdążyli wyciągnąć, bo się zawaliło.
Nie zdążyli wyszabrować.
<laughs>
<laughs> Dobre. Mówię, kurde, bo to wszystko oklepane, tak jakoś łazimy i łazimy, mówię, tam z kobietą nie będziemy włazić, nie, ale mówię, jak przyjedzie kolega, by my tam kiedyś, to do pana można zajść jakby co, nie tam w razie czego. Może pan pomyśli jeszcze, gdzie by jakie co było, bo to coś nowego, żeby wejść, nie? No. Na Gontowy też my byli, na Gontowa też, na Sobuniu my weszli, tam wody w pieruny, nie? No, bo Soboń strasznie zalany, nie? Wody, kurczę, to po pas wody. A wejście takie, co ledwo żem przeszedł. I mówię, Boże, gdzie ja tu wchodzę, nie? Strach miałem trochę, no. Weszli my, zaro woda i my wyszli. Kolega miał wodery takie, wie pan, takie, nie? Weszedł kawałek, to już mu było dotąd wody, to jeszcze dalej, mówię, nie idź dalej, bo kurde, jest taki stan wody, że... No.
No, zalany.
No to przecież takie historie były, że kiedyś mówili, że tu za bajtla wchodzili ci starsi, że pamiętali, wchodzili na halę, gdzie jakiś sprzęt stał wszystko, jakieś maszyny stały, to wszystko się pozawalało gdzieś. Takie historie słyszałem tutaj, że opowiadali, ale czy to prawda, czy oni po prostu robią na atmosfera, czy nakręcają, wie pan, no. Także... Co pan myśli?
No myślę.
Myśli pan, bo to jak pan się tu kręci, to pan może wiele rzeczy pamięta, żeby można jeszcze gdzieś, bo to ludzie depczą w jedne, a te same, tam w tych, powiem panu, w tych sztolniach, bo pan mówi lochy, my sztolnie, tam normalnie ślady ludzi, tam już jest wydeptane jak na ulicy, no tyle ludzi łazi, nie? No. Także... To pan traktor moja swój?
No.
A pan idzie niżej, czy pan tu wraca do tego pana?
Nie, ja jadę tam.
A tam pan jedzie, aha, aha.
Szabrować.
Szabrować!
<laughs>
To pola pana są, nie tutaj?
To nie moje.
Proszę, nie? Nie pan? To traktor pana jest, nie?
A tam pan mówił, my tam chcemy iść teraz, pan mi opowiadał w tamtym roku, bo to rok temu, ja tu w listopadzie, bo, no, że tam straszy, nie?
No.
Tam w tym...
No, tam tak.
Tak?
Tak.
No a ja wtedy poszedłem, ciemność robiła, pan uciekł wtedy, nie?
Tam to ja pierdolę,
Mhm.
<laughs>
jak ciemno, to ja tam nie idę.
Mhm.
A to co, coś się dzieje tam takiego?
<clears throat> To masa ludzi zmarła.
Czy... No masa ludzi zmarła, no właśnie, no i coś...
W jednym miejscu.
Mm.
Kurde, to coś niby jakieś...
Kurwa, cmentarzysko.
Mm.
A kurde, i coś się dzieje niby, tak? Coś tam krąży w powietrzu.
No może. Może i tak. No.
A ten Żydek, co się uratował, co książkę napisał o tych, tutaj o tym obozie,
No. No. Chodź pan niżej, bo tu nic nie słychać, bo tu rżnie tą piłą. No, to co?
to on mówił tak, tam jest tak, bo on se robił zapiski i se w latrynach chował, nie? Te zapiski.
No.
Potem to wszystko pozbierał i napisał poważną książkę.
A, no bo to tyle
W 78 umarł w Izraelu.
w Izraelu, no.
Mm.
No. I to on mówił, że już przy końcu wojny już do spalarni ludzi nie wozili, bo już nie mieli czasu na to.
Mm.
Bo już Ruski był we Wrocławiu i już nie mieli czasu, już był taki zamęt, to kopali koparą taki głęboki rów i tych trupów wszystko masowo,
Mieli czasu. No. Ja pierdzielę.
bo to dziennie było 150-160 trupów dziennie, na
Mm.
Dziennie to na dobę, no.
dobę, nie? Tyle umierało.
Ja pierdzielę. A to kurde...
No i, a kurwa, i teraz gdzie oni są? Muszą gdzieś tu być.
Mm.
Gdzie muszą leżeć ci ludzie, no.
No.
No, tylko gdzie? No bo ktoś mówi, że w sztolniach odstrzelone, albo tak pan mówi zakopane, koparka dziury kopała i zakopali. To jakieś opowieści były, że w którymś roku tu masę szczurów, słyszy pan, masę szczurów z góry schodziło. Że taka plaga szczurów, że się najedli tych niby tych ludzi, tych nieboszczyków i potem do wiosek schodzili, ale to takie opowieści no są, nie?
Ale tu ten...
To masę ludzi, 20 tysięcy ludzi niby, nie? Zginęło.
I tu są, i oni tu muszą gdzieś być, ale to tego nikt nie znajdzie, no bo nie znajdzie, bo dokumentację mają Amerykanie. Całą.
Amerykanie mają.
Tak. Oni to przechwycili, bo jak Szycha uciekała do Ameryki,
Mm.
No.
to się wykupiła właśnie dokumentację.
Mm. No tak.
Szycha jakby, aha, czyli wysocy i oficerowie się wykupy.
O, mieli takie papiery i oni za to im darowali życie, nie?
No to tak, to pewna informacja, że to, no.
A jak kurwa Anders mówił, kopali pociąg, ten pociąg jest, mówi, ale co? Postawili szlaban, nie wolno.
Mm.
Aha.
A kto zakazał? Amerykanie zakazali kopać dalej.
A tego pociągu złotego nie wyszukać, tak?
No.
No, ani chuj.
Oni kurwy, oni mają skurwysyny całe papiery tutaj.
<laughs> To po co im to trzyma? Nie, czemu tego nie dają komuś, czy co?
Przyjdzie czas, że przyjdą i wezmą.
Tak, ale to już kolejne pokolenia, patrz pan, ile to czasu, kurde, od wojny.
Wezmą, wezmą.
No, ile my to mamy lat?
A te ciężarówki, co kurwa jechały tu do góry i znikły?
No, jakieś słyszałem, że 30 ciężarówek jechało w masy i nie ma, nie wróciły.
No, zapakowane skrzyniami. I chuj, wjechali w jedną stronę i nie wyjechali.
No kurde. No to ciekawe. To ciekawe historie.
A to jest kurwa majątek świata tam.
Majątek świata.
Kurwa dobrze nakradli te szwaby.
<laughs>
Wszystkiego. Oni rabowali wszystko, co się dało.
No tak. A.
A wywieźć stąd nie mogli, bo już w Wałbrzychu już Ruski wchodził do Wałbrzycha. Tu już był już taki teren zapowietrzony się zrobił. Już nie mieli jak, musieli tu schować.
A no. Tak i Niemcy kradli, tak i Ruscy kradli, nie no.
Przyjechał do mnie, kurwa, przedwczoraj gościu taki ze Świdnicy, nie?
No.
I on się właśnie też interesuje, kurwa, tą historią. I ma sprzęt, takie georadary, nie? Do wykrywania, mówi, że do 5 metrów pokazuje idealnie w ziemi, co jest.
No. O kurde.
No, z Ameryki to ściągnął ten sprzęt.
A.
I kurwa, on mi o tych skrzyniach mówił. I mnie to w głowie mówi, skąd ty wiesz o tym?
Tak?
No, mówi, że te skrzynie, mówi, tu jechały. I to kurwa nie jeden o tym wie.
Ja. A. No.
Mi o tych skrzyniach to powiedział, kurwa, nasz sąsiad, co tu mieszkał w 44, co tu przyjechał.
No pan mówi, ojciec pan opowiadał, nie? Czy sąsiad? Nie.
To ja słyszałem ich rozmowę, jak oni siedzieli, wódkę popijali i jeden do drugiego mówił.
A.
Opowiadał, kurwa.
Opowiada. A to pan jeszcze bajtel był.
No. A ja taki malutki.
No.
Żebym był większy, to bym go świdrował, to by mi pokazał, w którym miejscu, bo on wiedział, w którym miejscu oni wjechały pod ziemię.
No. No właśnie, to kurde, no w takim masywnej górze weź pan szukaj teraz, nie?
No, teraz gdzie znacie?
No nie znajdziesz, no znaczy znajdziesz, no może jakby intensywnie szukali, to by znaleźli, nie?
A w razie wojny to Amerykańcy od razu to odnajdą.
W razie wojny znajdą. No bo jak mają plany, jak pan mówi, to znajdą.
Od razu wejdzie.
No ale to kurczę jest, no na 100%, że Amerykanie mają dokumenty z tego.
Tak, oni mają wszystkie papiery.
No Kurde. I w Polsce o tym wiedzą?
Tak. Mieli udostępnić te dokumenty już właśnie w 2020 roku i gówno. Nie udostępnią tego. Jak?
Ciekawe.
A co, Niemcy z Ameryką by się nie dogadali?
No dogadaliby się.
Dogadaliby się.
No jak, przecież pan też mi mówił, że niby, że Hitler też nie zginął, tak? Że on niby prysnął do gdzie to, do gdzieś tam.
Przecież on miał kurwa sobowtóra.
No, on miał ileś tam tych sobowtórów, no.
No ileś miał tych sobowtórów, no. Może już czuł, co się dzieje, to już może szybciej się pozwijał, a tam w tym Berlinie siedział ten inny, ten, nie?
A jak? Tak.
No.
No to też prawda właśnie nie wyszła do tej pory.
No nie wiem.
Czy to był autentyczny Hitler?
No nie, no.
No tak.
No ale to jak, bo my tam chcemy iść, tam połazić po tym, to tam wieczorami się coś dzieje, panowie, a przy tym obozie tam.
Bo tam po widoku to można śmiało chodzić.
No po widoku tak, ale gdzie ja bym nie poszedł na
No.
<laughs> Ale po ciemności to tam strasznie jest.
wieczór, nie? No. Tak? No ale to co, musi pan...
Tam coś szemrze, tam coś szura, ja nie wiem.
No nie, no to może wiatr wieje, szczury latają, nie?
Nie! Nieraz wiatru nie ma to, ale tam tak nieprzyjemnie, tam aż ciarki chodzą.
Mm.
No bo tam krowy pasie, nie? Na tym.
No chodzą tam, chodzą.
No kurde.
No ale kiedy właśnie z tym gościem się zagadałem, była już 8 wieczór, ciemno jak cholera,
No.
Mm.
nie?
No.
No to żem poszedł okrężną drogą, ominąłem to miejsce. Nie przechodziłem tamtędy.
My tam też chwilę stali w tamtym roku, to pan już leciał, mówi, idę po krówki moje, bo się robi ciemno, ja żem też poszedł, co ja będę tam się wystawił na horrory jakieś, albo wie pan, no. Chociaż czasami by się chciało, żeby dupę wystraszyło, nie?
No to
Ale co, lepiej nie próbować. <laughs>
tam mieszkało 1000 ludzi. Duży obóz.
No, pan mówi, się zaczął tak tutaj ta część obsługa SS-mańsko, nie?
Ta
Potem tam jak domy stoją, były baraki, a potem tam była co ta kuchnia była, basen, nie? Czy piekarnia, aha.
piekarnia. Oni chleb piekli.
Chleb piekli, aha.
A w basenie się kąpali i zaraz koło basenu przy samej drodze to była ta magazyn z odzieżą.
Odzieżą, aha, aha.
A tam, gdzie ten domek, gdzie ta kobieta mieszka, nie?
No, no, no.
To był barak koło baraku, właśnie tam oni spali.
Ja.
A tam, gdzie tam straszy, nie? To tam umywalnia była.
No. Aha. Myli się więźniowie.
Tak, tak. To było dużo.
Aj. To ciekawe, jak to będzie w przyszłości. My się tego nie dowiemy, bo my poumieramy.
A gdzie?
No my się, nasze pokolenie na pewno nie, no także. A, nasze pokolenie na pewno nie.
A te baraki to one tu piętrowe były.
Piętrowe były.
Bo to co leży, ten dach to leży na fundamencie.
To co leży? Aha, no pan kiedyś mówił, że specjalnie to strzelili, żeby nie łazili, nie? Nie? A.
To źle zrobili, że to wyburzyli. Zrobili wielki błąd.
Czemu? Mieli zostawić?
To żeby to stało tak jak stało, to by była atrakcja dla turystów, a tak to co to zawalili.
Atrakcja, nie takie gruzy, nie? Która godzina za, nie? No bo pomału musimy iść, bo to
To były normalnie u góry pokoje, nie?
pokoje były. A to tak wygląda teraz, że to kurde takie jakieś nie wiadomo co było, nie? A jak pan mówi pokoje było, no bo jak była obsługa, pan mówił, co ci, co pilnowali cało tym, no to musiały być pokoje, nie? Fajnie zrobione, a
A to oficerowie to.
oficerowie, a kurde. Która?
14:52.
A, no dobra, to idziemy pomału, bo tam mamy się spotkać w Walimiu z kolegą. No i my się nie rozpotkamy jeszcze, bo jak pana tu widzę za każdym razem spotykam, co pan tu chce, przychodzę, no.
Ja, bo to mój teren.
A, tam te wszystkie pola pana są, nie? Tam. A. Dobra, idziemy, Aniu, nie? No, to na razie, do widzenia, zdrowia życzę i...
No, ja też również, dobrze.
<laughs> To na razie, do widzenia.
No, do widzenia.
Ja może na jesień tutaj przyjadę, to się tam zamelduję u pana jakby to. Może pochodzimy coś, poszwędamy się albo... <laughs> Za kasiorę, nie? Nie, nie, kasę pan mo.
<laughs>
<laughs> Dobra, lecimy. To do widzenia, z Bogiem.
Do widzenia.
I takie to opowieści były pewnego pana. A my lecimy dalej.